Hejka, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy środę. No i dalej nic się nie zmieniło. Szaro, buro i ponuro. Patrzę na zewnątrz, ale jest... Chyba nie będzie lepiej, słuchajcie. Na razie nie będzie lepiej. Niedobrze, bo bardzo chciałabym skończyć tę pracę w ogródku. No ale pewnie trzeba będzie się mm, ubrać yy, grubiej i po prostu iść to zrobić, bo cóż, samo się nie zrobi. Wniosłam kwiatki, za chwilę Wam pokażę, jak ładnie wyglądają. Yy, ale co, dzisiaj jest dzień picia kawy, albo dzień kawy w ogóle, tutaj mi piszecie, więc smacznej kawy Wam życzę. Ja dzisiaj jestem po kiepskiej nocy. E, obudził mnie ból, nie, raczej skurcz yy, dwóch dłoni, słuchajcie, obydwie łapki miałam tak mm, obolałe, że nie mogłam na nich ruszyć. To było takie uczucie jak wtedy, kiedy, wiecie co, posiedzicie w jakiejś niewygodnej pozycji i chyci Was skurcz nogi, to wtedy tak stajemy mocno na jednej nodze, żeby to przestało boleć. To tak samo tutaj, to chyba nie wiem, co by warto zrobić. Zacisnęłam mocno ręce w pięści, żeby przeszło, no i faktycznie po jakimś czasie przeszło, ale co to było, to ja nie wiem. Jeszcze, wiecie, zrozumiałabym, gdybym spała na boku, gdzieś tam pod poduszką miała wsadzoną dłoń, bo tak się mm, czasem zdarza, że wtedy budzę się ze zdrętwiałą ręką, ale tutaj obie były na kołdrze, więc albo to jest sprawa reumatologiczna, albo coś tam z... Jest takie coś jak ci, ciśnienie nadgarstków, coś takiego. W każdym bądź razie bolało bardzo i nie mogłam potem już zasnąć, także kiepsko wyglądam. Ale co zrobić? Dzień trzeba przeżyć. Cieszę się, że nie nagrywam żadnych y, vlogtoberów, ani potem vlogmasów, bo dla mnie to, to jest y, niemożliwe wręcz, żeby nagrywać codziennie. A tak to mam przerwę. Oczywiście wszystko robię to samo. Tak samo dzisiaj nawet nie wiem, co Wam nagram, tak szczerze powiedziawszy. To, co przyniesie dzień. Za drzwiami mój pies, który był na siku i domaga się wejścia na śniadanie. Witam serdecznie. Zaczynamy. Udało się. Przesadziłam dziada tego. On był na paliku, od jednej z Was dostałam przepiękny, ale stwierdziłam, że wykorzystam właśnie tą drabinkę, która miała być oczywiście na inne kwiatki, ale poszła, została wykorzystana na tego. Ona była kupiona, słuchajcie, jakieś dwa pięćdziesiąt chyba, przypomnijcie mi, w Tedim, sklep z misiem, tak? Na wstępie. Tak więc tak łatwo nie było, ale dostała tą nową doniczkę glinianą i dostał ten kwiatek. Może dostała, może to jest ona, skąd ja mam wiedzieć? W każdym razie pięknie wygląda, mam nadzieję, że tu będzie mu dobrze. I zobaczcie, tak wyglądają właśnie te zasłony. Trochę ciemno jest w domu przez nie. Mogłam to dać na lato, a jednak na zimę dać coś jaśniejszego.
Ale tak mi się podoba. No ale mogłam dać. Dobra, idziemy sprzątać łazienkę, tą na dole, bo ona jest najczęściej używana. I jest yy, płytki, po prostu płytki są widać. Ja yy, robiłam siku i słuchajcie, widziałam takie smugi. Ale drzwi też. I zlew też. No dlatego, że jest najczęściej używana, to pewnie dlatego. Ale powiem Wam, że jeśli jesteście na etapie budowania, to najlepsze, co może być w domu, to oddzielna y, łazienka w sypialni, po prostu połączona z sypialnią, garderobą. To jest coś tak fenomenalnego, że jakbym kiedyś budowała jeszcze jeden dom, a wcale nie jest powiedziane, że nie będę, to chciałabym zostać przy tym. Chciałabym, żeby z sypialni wchodziło się do łazienki, do garderoby i dopiero potem na resztę domu. To jest naprawdę, dziewczyny, ja Wam serdecznie to polecam. To, że mam taką strefę komfortu, tylko i wyłącznie dla rodziców, to jest elegancko. Chłopcy czy dzieci mają w ogóle na końcu korytarza swoją oddzielną łazienkę, jeśli chodzi o górę, bo na dole to wiadomo, że to jest ta niby dla gościa, ale ona i tak jest najczęściej używana, bo po prostu jesteśmy Eee, wszyscy tu naj, najczęściej z niej korzystamy, po prostu najwięcej się siedzi, siedzi się na dole, tam do góry to już idziemy raczej spać. Ale i tak, yy, no, dwie łazienki w domu to, to, to już jest teraz. Ja, ja sobie nie wyobrażam mieć jedną łazienkę i trójkę, trójkę dzieci, w ogóle pięć osób w domu i jedną łazienkę. To, to, to byś ciągłe kłótnie, ciągłe przepychanki. Dobrze jest jak jest. Nie wiem, wydaje mi się, że wszystko wzięłam, żeby wyszorować tą łazienkę. I słuchajcie, jasne fugi. One zrobiły się żółte. To jest taka zmora i tak samo mieliśmy <clears throat> jasno popielate na podłodze i powiem Wam, że tylko tutaj, gdzie jest próg, że tak powiem, to widać, że one były jasno popielate. A tutaj są już ciemne na maksa. Wzięłam cały mój przybornik, słuchajcie, uwielbiam ten przybornik, naprawdę. Eee, za jednym razem zabieram to, co mi będzie potrzebne. To wiadomo, że Domestos zapuszcza kibelek i to od tego zacznę. Kolejna sprawa to wsypię do zlewu, żeby to po prostu pracowało, zanim ja y, zacznę na dobre działać. Wiecie, czego nie mam? Ja już wiem, czego nie mam. Nie mam y, czegoś do umywalki, żeby ją wyszorować. A wiem, że u góry jest y, ten środek, bo już go tutaj nie widzę. Oczywiście jakieś ściereczki z Wiledy. Wzięłam też czyścik, bo chcę tak wyszorować ten zlew, żeby po prostu błyszczał. E, Sidolux, no to już całkiem do podłogi, ale nie wiem, czy nie zapuszczę sobie moich fug. Też mam środek do fug. I musiałabym chyba nakleić naklejkę nie wchodzić, żeby to mogło podziałać. Ale teraz nie ma dzieci, jest tylko mąż i ja, więc No a to siko to by mogli iść na górę, nie? Bo to, no to w sumie i tak z pół godziny, no to dobra, wytrzymamy. Yy, a do płytek, nie wiem, tu wzięłam taki P H dziesięć, tu pokazują, że może być to używane skutecznie. Usuwa ciężkie zabrudzenia, rozpuszcza tłuszcz, olej, smary, żółknięty brud. O, to może fugę by tutaj pojechał w żółknięty brud? Ciekawe, czy by to dało radę. Spróbuję gdzieś tam z boku. E, pozostawia świeży zapach. To jest coś takiego. Ja to kupiłam przy okazji kupna tego y, płynu, który wam pokazywałam do szyb. Ja bardzo lubię ten, to było z polecenia kuzynki i naprawdę go bardzo lubię do tego stopnia, że po prostu mam wkład, yy, znaczy no, zapas i dolewam sobie po prostu do tego. I mi, mi on się bardzo sprawdza, nawet jak y, sprzątałam u tej mojej pani starszej, to właśnie całe okna zawsze myłam tym, bo mi nie zostawiało smug. To jest wiadome, że na przykład, wiecie co, nie na wszystkich lustrach się to sprawdza, bo na niektórych lustrach on zostawia smugi. I to mnie tak wkurza, że na jednym lustrze jest git, a na drugim już nie. Ale to jest chyba zdegrada- jakaś degradacja tego lustra. Wiem, że lustro a lustro nie jest zawsze takie samo. Zresztą wiecie co, w jednym lusterku wyglądamy lepiej, w innym gorzej. To sobie nawet jak wybieramy lusterka w sklepie i jakbyście sobie popatrzyły tu, a tu, a tam, to w jednym nie będzie widać waszych porów, a w drugim będzie je widać, a w trzecim to będzie je w ogóle tak widać, że by się zdawało, że nie widzicie nic, tylko jedna wielka pora. Także no jest, co, coś tam jest takiego. Co ja tu jeszcze mam? Faberlic. Pamiętacie tą y, markę? Strasznie lubiałam tej środki, ale wycofali. Przyjechał mój mąż, był w sklepie, mam nadzieję, że kupił mi klej na gorąco, bo chciałam zrobić w końcu ten wianek jesienny. A dzisiaj jest pierwszy październik, mój Brian zaczął studia. Trzeci rok, słuchajcie, pamiętam jak pakowałam go na pierwszy. Jeszcze z łazienki, wiecie co? Przyniosłam sobie jeszcze takie wiaderko, bo jednak chcę te płytki umyć na sam początek. Fido, to są płyny, nie wolno. E, ściereczką z płynem, a potem dopiero spryskać jeszcze tym. Yy, I co tu jeszcze wzięłam? O, i właśnie coś takiego. Spray czyszczący z wybielaczem. Nie wiem skąd ja to wzięłam, ale pewnie z jakichś takich dealsów albo Action, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie tym pojadę umywaleczkę, albo wcześniej jeszcze pojadę, bo znalazłam Pink Stuff. W ogóle to muszę przejrzeć moją chemię, bo ona jest po prostu w jednej łazience u góry. U, u dzieci jest taka szafka duża i tam, a druga właśnie, drugie miejsce to jest w kuchni pod zlewem. O, i tu jeszcze jest coś takiego, fu... Koft, mistrz fug w płynie do czyszczenia fug. O, i za chwilę sobie zaleję gdzieś z boku i zobaczę, czy to w ogóle ma sens, bo Jak nie działa, to szkoda, to po prostu pojedziemy sodą i octem, taką maść zrobię i założę te fugi, zobaczymy, na ile mi się uda je wyszorować. Także dobra, nalewam wody, działam, zalewam zlew, kibelek i biorę się za yy, no, płytki. A potem drzwi, a potem jak... Nie wiem, co jeszcze wymyślę. No i gdzie moja satysfakcja? czterdzieści minut szorowałam tą małą łazienkę, no bo wiecie, zaczęłam od przepędzania jeszcze yy, pająków, potem yy, wyszorowałam grzejnik, tron, lustro, wszystkie te płytki, no i potem wlazłam na podłogę, ten płyn do fug jest do bani, w ogóle nic nie było widać. No i czterdzieści minut przy takiej małej łazience, bo jeszcze drzwi, w drzwiach są szyby, no to mąż w tym czasie y, jeszcze poprawiał tą zmywarkę, coś tam, zasłaniam słońce, światło w ogóle, żebyście coś widzieli. E, więc weszłam do kuchni, no to patrzę, wyjęty jest kosz, kosz uwalony, mm, bo wyniesione zostały śmieci, no ale kosz jest brudny. Dobra, to umyję ten kosz. Otworzyłam szafkę pod y, zlewem, żeby wsadzić kosz, umyłam w szafce w środku, nie? Już kolejne dziesięć minut pykło. I nagle wskakuje ci taka rolka laski, która opowiada swoje świetne życie. Ona ma ciągły porządek, ona jest yy, w jakimś tam w firmie dość wysoko postawiona, wiecznie jest pięknie, jest wymalowana, ubrana normalnie jak yy, z jakichś super gazet yy, modowych, uśmiechnięta, rozwija się, zna, nie wiem, pięć siedem języków i na wszystko ma czas. Wszystko to godzi. I potem człowiek taki zwykły jak ja ogląda i sobie myśli, ja pierniczę, wow. A ja siedzę w domu i cały czas widzę, że a to jeszcze. Wiecie, ja umyłam yy, od łazienki drzwi i teraz patrzę, że obok są drzwi do kotłowni, nie? Do wejścia do garażu w ogóle. I na nich widać palce. No i ja teraz wezmę, pójdę, umyję te drzwi, no bo będą mnie wkurzały, nie? Przechodzę, będę widziała, że te takie czyściutkie, piękne, a tutaj paluchy odbite.
I stracę kolejne, nie wiem, pięć dziesięć minut, a gdzie jeszcze obiad ugotować? Zaraz trzeba będzie jechać po Emilię, bo e, może i niedaleko e, mieszkamy, no ale padał deszcz. Jak ja pozwolę jej dzisiaj przyjść, ona jest w tych jasnych dresach, to słuchajcie, spisuje się na szorowanie butów, pranie, bo będzie mokra po samą dupę, że tak powiem, uciapana. Pewnie będzie też yy, plecak wilgotny, trzeba będzie myśleć o tym, żeby to przeschło, bo tam jest wilgoć i co jakiś czas pada deszcz, więc muszę jechać po nią, tu się muszę oderwać. Nie wiem, ja nie, nie mogę tych... Ja chyba odinstaluję Instagram z tego wszystkiego, bo tam jest wszystko takie idealne, a potem człowiek, człowiek naprawdę dostaje takiego kopa w dupę, że hej, siedzisz w domu, ona osiem godzin jest w pracy, może nawet dziesięć, nie? Bo jak jest jakimś tam wyżej postawionym. Ale ona ma czas na to, żeby spokojnie zjeść śniadanie przed wyjściem z dziećmi. U mnie <laughs> w ogóle yy, poranek to jest jeden wielki... Mimo tego, że Emila przygotuje sobie ciuchy, to ona potrafi zmienić pomysł i przebiera się. Wiecznie jakiś kołtun we włosach do rozczesania. Praktycznie co drugi dzień ona okulary czyści w samochodzie, już dojeżdżając do szkoły, bo po prostu wcześniej tego nie zrobiłam. W dresie pół godziny, żeby umyła zęby, a tam wszystko tak, pewnie się tak da, nie? Ale przez takie coś to ja nie wiem. No niby się nie powinniśmy porównywać, ale to jest kuźwa nie tak ze mną, że ona dała radę, a ja cały czas mam tyły. Dacie znać? Jak jest u Was? Czy to jest po prostu tylko pod Instagram? Że jest tak genialnie, wszystko pięknie i płynnie i spokojnie przede wszystkim, bo u mnie to tak spokojnie nie jest. Ani płynnie. Dobra, po dziecko pojechał mąż, yy, zrobił sobie przerwę, po prostu oderwał się od działania. Widzę, że będziemy mieli zrobiony spód do tego fotela od dziadka. Tutaj, szkoda, że Wam nie pokazałam. A może odjeżdża. Yy, tu było zabite, dziadek zabił, żeby nie rysowało ten fotel, nie rysował podłogi. Yy, takie korki z drzewa zrobił. To było też fajne, no ale też było zniszczone, więc musiał mąż tutaj wyjąć. I gdzie on tutaj o takie korki przyniósł i nabije, żeby nie rysowało. Tutaj najpierw pójdzie taka farba, yy, więc ok, a docelowo będzie coś takiego, taka, takie ciemne będą te nogi. Jeśli się wyrobi, to Wam pokażę, jeśli przymocuję to do tego fotela. To słuchajcie, ja teraz się zaczęłam śmiać, bo ja widzę, że mój mąż na baterię, on, on po prostu to jest taki dubacz, wam powiem. Ale zobaczcie, tutaj jakąś rurkę wziął, ponabijał, żeby było wszystko e, w jednym miejscu, bo to jest w garażu, nie? Więc te baterie znalazł miejsce? Znalazł, bo tutaj jest cała reszta, a tutaj tak fajnie. On w ogóle, yy, no tak dość pomysłowo sobie to wszystko yy, pokombinował. Z byle czego, ale jednak to wszystko działa. Tak stwierdziłam, że jeszcze jak jestem w tej, w tym garażu, kotłowni, to pokażę Wam, co przyniósł mój mąż.
I tego jest dużo. O, tak jest. To jest z drzwi. Dawniej w drzwiach takie coś było. Czy teraz też jest? I ja tak mówię, wiesz co? Ale by pięknie wyglądało lustro. Wiecie, że w środku tutaj lustro. Nie parę lusterek, tylko jedno wielkie wstawić. Przykleić to do lustra. A poza tym to mógłbyście mi napisać, jaki macie pomysł. Bo ja myślę, że fajnie by też wyglądało po prostu na ścianie. Wiecie, jak zagłówek do łóżka. Mm, albo właśnie na tej ścianie, gdzie wchodzimy do domu i mamy tą półkę na drzwi. Znaczy w sensie takie siedzisko. I to właśnie... Tylko co? Pasowałoby to też jakoś wypchać. Nie wiem, dajcie znać, jakie macie pomysły do tych framug, czy jak to nazwać, drzewianych części z drzwi. No wiecie, piszcie, jakbyście to wykorzystały, bo wy macie naprawdę fajne te pomysły i często, często z nich korzystam. Dobra, mąż pojechał po Emmę, przywiózł ją. Zetarłam im w Thermomixie marchewki z jabłkami i sobie chrupią. Mąż wróci do malowania tego krzesła. Emila chce jechać ze mną do Biedronki, bo już sobie wypełniła, o tutaj gdzieś leży ten album, tak żeby wybrać książeczkę, więc super, niech sobie czyta. Mam nadzieję, że przeczyta całą. Emila, bierzesz książeczkę, będziesz czytać.
Mhm.
Mhm. To było bardzo przekonujące. Ty już się upoprałaś cała. Tu, tu. Co?
Ojej.
No, patrz.
Na, na.
Ja pierniczę. Emila, ile ty to miałaś godzin? Pięć? Na sobie. Katastrofa. Ja dopiero wczoraj uporałam się z całym praniem i się tak cieszyłam. W ogóle pralnię mam do ogarnięcia, bo tam trochę się proszku wysypało. Kurz już jest. I należało uzupełnić po prostu te pojemniki yy, z proszkiem, bo proszek jest kupiony, tylko że jest nieprzesypany. Ale teraz pojedziemy do sklepu i trzeba pomyśleć coś o obiedzie. Ja, yy, mąż mi rozkręcił Thermomiksy, więc mogłam je wyszorować. Mogłam je wsadzić do zmywarki, bo drugi raz zmywarkę wstawiłam, jak słyszycie, bo ją rozpakowałam, kiedy mąż był po Emile. I, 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 i. I co? I zimno dalej.
Ja rozładowałam.
No, ty rozładowałaś pół, a ja drugie pół. I zimno dalej. I trzeba będzie kurtki założyć. I tak już będzie, no nie? Dobra, drzwi wyczyściłam. Yy, wiecie, te od kotłowni. I jeszcze poleciałam ze schodami. Oczywiście będąc na wierzchu schodów u góry, zauważyłam, że pod spodem jest ten zegar nasz nowy. Zakurzony wiosny piernik. Dobra, wyczyściłam jeszcze yy, ten zegar i wiecie co? Skończył się pronto. Może i lepiej, bo tak to bym pewnie jechała Wszystko, co jest drewniane dookoła, no tak to nie ma pląta, nie ma czyszczenia, bo mi się nim najlepiej myje, szoruje, zabezpiecza przed tym kurzem, który wszędzie jest i narasta, jakby się wścieka. Bojąc się przymroz-, przymrozków wniosłam też y, asparagusy, tu jeden z nich, zobaczcie jaki piękny. Pod światło źle widzicie, ale uwierzcie mi, on jest tak piękny, gęsty. To nie jest żółte, że żółte, tylko to jest po prostu świeżutko wypuszczone. A przeuroczy. Teraz, słuchajcie, bo za chwilę to on się będzie tak sypał, jak tylko zrobi się cieplej i oswoi się z tą temperaturą domową, to znowu będzie łysy. Ale to nic, one przynajmniej wiem, że odrastają. No a tutaj widzicie drugiego asparagusa przyniesionego z pola, który wygląda bosko. Tak kamera tego nie oddaje, słuchajcie. Ale on naprawdę się pięknie rozrósł. A to Filip mój, jak był mały, zobaczcie, jaki chłoptaś. O, aż tam jest. Piękna jest. Zielona, taka aż ciemna zielona. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Wypucowałam schody, to teraz barierkę. Takie coś mi mąż przyniósł, e, więc będę jechać barierkę, bo ona też już jest zakurzona. I wiecie, jedno przy drugim. Tak lawinowo pójdzie. Wróciłyśmy, książeczka jest, Emila będzie czytać, ale jeszcze mam do oddania chyba z pięć naklejek. Bo Emila oddała jeden y, album dziewczynce, tak jak wcześniej mówiłyśmy, że po prostu tyle tych naklejek od Dominiki dostałyśmy, że uszczęśliwiłyśmy jeszcze taką dziewczynkę, która nie dozbierałaby tych naklejek. E, słuchajcie, Domestos jest na promocji, jak coś w Biedronce, jeden plus jeden, wtedy wychodzą po siedem pięćdziesiąt. A tak normalnie, bo to są te litrowe, one chyba około piętnastu złotych dziewczyny są chyba, nie? Tak mi się coś wydaje. Jak jestem w błędzie, to piszcie. To bułki. Naszło nas z Emilią na krakersy. Musiałam wziąć ziemniaki. Wzięłam też ogórki i oczywiście, proszę Państwa, będą kotlety. Bo, chwilę, bo, bo, bo nie chce mi się, ale jest i on, także będę myła dzisiaj drzwi, bo bardzo mi się podoba to, jak są teraz wyczyszczone, nie ma paluchów. Oczywiście to jest wszystko psu na budę, bo to jest na chwilę w takim domu, gdzie yy, tu się przewija tyle ludzi, że mało kto zamyka na klamkę, tylko jeszcze gdzieś tam łapią i palce są cały czas, no i do tego ten kurz, to wiecie. To na tym, na ten czas będzie po prostu umyte i no, widać efekt mojej pracy na tych drzwiach. Pięknie wygląda, ale wiecie, ja mam jeszcze wszędzie odrzwia drzewa, wszędzie wiosny piernik, także kupiłam, dość duże to jest, dwanaście złotych. No i jest, udało się, krzesełko, fotel dziadka uratowany, ma nogi, są podbite, wymalowane i tak pięknie to wygląda w tym zielonym kolorze. Bardzo ładnie i te guziczki. Super. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Cieszę się, że udało nam się go uratować.
No i powiem Wam, że nawet całkiem wygodny. Ale jeszcze, słuchajcie, zaraz Wam opowiem, co się stało. Pamiętacie, yy, na czym postawiliśmy to krzesło, kiedy jeszcze nie miało nóg? Pamiętacie? Na pewno pamiętacie. I wiecie co, myśmy tak postawili, to stało z boku i ja poszłam robić film, bo wam to wszystko nagrałam. Siadam do komputera i za chwilę słyszę taki głuchy łop-, ropot, po prostu spadło jakieś parę rzeczy. Pytam się, wszyscy żyją? Tak. No i potem wchodzę, a Brian stoi taki. Ja mówię, co się stało? Ja mówię, ej, naprawdę? On mówi tak, mamo. I ja jeszcze nie usiadłem i czułem, jak lecę. Słuchajcie, on usiadł na tym, a to stało na tym pięknym stoliku. No. Tak więc. Ale tak jest przy dzieciach. Ja po prostu nie pomyślałam, mąż postawił tylko tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ja ani mi przez myśl nie po-, przeszło, że ktoś na tym usiądzie. O, zobaczcie. Wszystko jest w częściach. Nie wiem, czy to się w ogóle da naprawić, czy jest w ogóle sens to naprawiać. Pamiętacie, jak go kupiłam za czterdzieści złotych? O! Dobrze, że chłopakowi nic nie stało. Ja mówię, czy ja powinnam w tej chwili krzyczeć, złościć się, tupać? Chyba tak. Ale nie wiem, nie umiałam się do niego złościć. Powiedziałam, dobra, okej, pozbieraj te części i niech to już stoi na ziemi, bo za chwilę znowu ktoś, y, usiądzie. No i oczywiście jak nie było nóg, to kto siedział? Fido. Fido się tam rozkładał, bo to stało na podłodze, już tak było bezpieczniej. I Fido się na to gramolił. Ja nie wiem, czy on teraz w ogóle wejdzie jeszcze na to, ale, ale ładny. Bardzo się cieszę. On tak źle wyglądał i bardzo jestem zła, że ja Wam nie nagrałam, w jak kiepskim on był stanie. W ogóle mm, nasz pan tapicer to mówię Wam, powiedział, że coraz większe graty mu przywożę. Co tam stoi? A, domestos. Ja tak kładę, jak y, mam coś zanieść do góry, słuchajcie, a teraz jeszcze Wam pokażę, co upolowałam na Vinted. Oczywiście stargowałam cenę zaraz. Pani nawet się spoko, ona od razu przyjęła. I to, to tak było, że czasami na coś trzeba czekać. Y, jak zobaczymy coś na Vinted, damy swoją cenę, czyli obniżamy, proponujemy swoją cenę, to czasami nawet dwa dni i nikt tam nie zagląda, nie? A tutaj kliknęłam, a pani zgodziła się na tę cenę. To myślę, o wow, wymierzyłam cała siebie i zobaczcie, co mam. Taki jest. Z przesyłką, <clears throat> przepraszam, dałam czterdzieści złotych za niego. W przepięknym, modnym teraz kolorze płaszczyk.
Myślałam, że podszewka jest odpruta, ale nie. Nie, bo wszystko czytałam. Tutaj na wagonach ma jeszcze takie guziczki. Bardzo lubię te płaszcze, które są właśnie na stójce, bo nie lubię się tak rozchechłać, wiecie, że ja potem nie wiem, czy to szalik, czy taki golf. Tutaj możemy się zapiąć i pod spodem to możemy mieć podkoszulek. A bardzo ładnie leży, nie jest w ogóle zniszczony. On ma taki pasek tutaj. Yy... Ja go chyba ubiorę, żebyście widzieli, jak to wygląda. Ale naprawdę na Vinted też można upolować fajne rzeczy. I oczywiście trzeba, ja mówię, że trzeba się targować z ludźmi, bo jeśli im zależy na sprzedaży, natomiast słuchajcie, no ja mam te dresy, bo ja nie mam zamiaru się teraz przebierać, żeby to zmierzyć. O. No i co? Ja idę na schody, żebyście widzieli, jak, jak on jest. No, troszkę przed kolano. Ale rękawy nie są za długie. Tu jest świetnie, fajnie, bardzo fajnie było wszystko y, wymierzone, że pod pachą jest tyle, tu jest tyle, na długość też y, pani podała, także y, ja się nie bałam, że ja się nie zmieszczę, czy on będzie bardzo krótki, bo ja też chciałam, żeby on był jednak trochę za pupę, a nie był w pół pośladka. No i tak właśnie jest. Tu mam kolano, także bardzo się cieszę, bo za grosze kupiłam sobie bardzo ładny, modny w tym sezonie kolor płaszcza albo płaszcz w modnym, tak powinno być bardziej w modnym kolorze. Bez łażenia, bez szukania, bez... Tylko to, że ona naprawdę bardzo dobrze to wymierzyła. Bardzo, bardzo dobrze. Co tam mamy, kota? Czekaj, Emilka nie zamknęła bramy, bo mama Emilka pojechała. A psa mamy. Emila pojechała na rowery, słuchajcie, ubrała się w kurteczkę. Dobra, chcesz wyjść, proszę. Teraz możesz iść. O tej ścianie tu mówiłam, że fajnie by to drzewiane właśnie tak wyglądało. I nawet jakby to siedzisko obłożył jakimś fajnym kolorem. Zrobił taką pufkę, jak tutaj jest, yy, wiecie, z guziczkami na tym fotelu. Kurczę, muszę pomyśleć. Ja to mam pięćset pomysłów na minutę, a teraz widzę, że wyszło słońce, także ja się z Wami żegnam. Robię ten film, bo jakby się udało, to ja jeszcze poszłabym przynajmniej tu na działkę, jeśli nie tam, gdzie mam kury, ale tutaj bym coś ogarnęła, bo i kwiaty już suche są do usunięcia. No trzeba to usuwać przed y, zimą, przed przymrozkami. Ja pisałyście, że będą przymrozki, dlatego ja też wniosłam te moje kwiaty. Co prawda jeszcze tam zostały, ale to są te, na których mi tak bardzo nie zależy, a nie było zbyt dużo czasu. Dziękuję Wam serdecznie za dziś. Proszę Was o łapki w górę. Jeśli jesteś nowy, zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło. No i oczywiście zapraszam Was już yy, na piątek. Tak jest. Ja się strasznie cieszę, słuchajcie, że ja sobie zrobiłam poniedziałek, środa, piątek nagrywanie, a nie codziennie nagrywać, bo to też byłoby U mnie chyba niemożliwe. Ja nawet nie wiedziałabym, co to tak nagrywać, żeby było ciekawie. A mam nadzieję, że coś tutaj, może kogoś zmobilizowałam do tego, żeby posprzątał łazienkę. Ja jeszcze muszę umyć dzisiaj, muszę, bo nie będę spać, lodówkę z zewnątrz, bo widzi, jak zaświeciło słońce, to widziałam tysiąc paluchów, a mamy czarną. Buziaki, zapraszam w piątek.